Katarzyna Mazurkiewicz, witam w wydarzeniach telewizji Łańcut. Tym razem inaczej niż zwykle, bo nie jedyny raz w tym tygodniu. Na kolejne wydanie zapraszamy już za dwa dni. Mamy nadzieję, że częstsza emisja przypadnie Państwu do gustu i być może stanie się regułą. A co w bieżącym wydaniu? Strażacy ochotnicy w Łańcucie działają od stu czterdziestu lat. Jak gościom Storczykarni smakowało łańcuckie piwo? Na Mosirze było sportowo i muzycznie. Ochotnicze straże pożarne w dzisiejszych czasach są organizacjami współpracującymi ze strażą zawodową. Pełnią ważne ogniwo w systemie ratowniczo-gaśniczym w Polsce. Tak mówił dwunastego czerwca prezes łańcuckiej O S P. Miejscowa Ochotnicza Straż właśnie skończyła sto czterdzieści lat.
Jeszcze swąd niedopalonych belek Leżańska dolatuje do nas. Jeszcze wstęgi rozhukanych płomieni migocą nam w oczach. Jeszcze idąc ulicami Leżańska, co chwila potrącamy nogami o kupy gruzu i zgliszcza, a sterczące kominy niby znaki na puszczy wiodące nas smętnie przywodzą na pamięć. Dzisiaj nam, a was, co nie daj Boże, może spotkać podobne zniszczenie. Oto taki nastrój towarzyszył działaniom związanym z powstaniem Ochotniczej Straży Pożarnej w Łańcucie.
Był tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok, kiedy łańcucki lekarz Kazimierz Kralczyński doprowadził do utworzenia łańcuckiej formacji ogniowej. Wraz z nim w komitecie założycielskim znalazł się między innymi burmistrz miasta Gabriel Danielewicz, a wsparcia udzielił Alfred drugi Potocki. O tych i innych zdarzeniach z długiej historii istnienia łańcuckiej O S P przypominano dwunastego czerwca na uroczystym apelu pod kościołem farnym.
sto czterdzieści lat. sto czterdzieści lat w służbie społeczeństwu. sto czterdzieści lat w służbie niezawodowej, a społecznej. Chciałbym oddać honor i cześć tym, którzy kontynuują tę tradycję do dzisiejszego dnia. Jak również chciałbym oddać honor i cześć tym, którzy będą w przyszłości kontynuować tę tradycję, bo my w Państwowej Straży Pożarnej wiemy, jak bardzo jest nam potrzebna służba i strażacy druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych.
Życzę, żeby ta jednostka się rozwijała, żeby to zawołanie, które jest na sztandarach, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, towarzyszyło wam w dalszej służbie.
Podczas uroczystości wręczono medale za zasługi dla pożarnictwa. Uhonorowano też wieloletniego prezesa O S P Łańcut Przedmieście Jana Magonia. Z okazji jubileuszu wybite zostały też pamiątkowe medale wręczone gościom uroczystości.
Zaufanie, jakim cieszy się nasza organizacja strażacka, jest niewątpliwie zasługą ludzi, którzy do tej organizacji należą od lat i znani są ze swojej ofiarności w walce z żywiołem.
Miłośnicy piwa długo czekali na ten dzień. osiemnastego czerwca nie tylko w Łańcucie, ale i w lokalach całej Polski. Po raz pierwszy można było skosztować piw warzonych w rzemieślniczym browarze Łańcut. Pomysł powrotu do piwowarskich tradycji miasta mieszkańcom wyjątkowo przypadł do gustu. Czy smak nowego piwa spodobał im się tak samo? W dniu premiery pytaliśmy o opinię gości łańcuckiej Storczykarni. Jak to się stało, że łańcuckie piwo zawędrowało do Storczykarni?
No, kontakty z browarem Łańcut. Yy, czekaliśmy, uważyli, miał być wcześniej, jest teraz. Mamy czarnego stouta, mamy jasne piwo.
O dwudziestej krany poszły w ruch. Goście lokalu w Łańcucie kosztowali dwóch z czterech gatunków uwarzonych do tej pory przez browar piw: czarnej polewki i pospolitego ruszenia. Wymiar patriotyczny wybrzmiewał nie tylko w nazwie. Mieszkańcy oceniali smak szczególnie wnikliwie, bo to przecież nasze, łańcuckie. No i jakie opinie?
Bardzo pozytywne. Wspaniałe, taki jest ciekawy smak. No niespotykany.
Mhm. Godne polecenia?
Tak.
Mhm.
No i też to ciemne, bo ja wzięłam sobie ciemne, też jest tak. Z początku jest taka kawa, a później ten smak przechodzi w takie...
Zobaczymy, jak to będzie szło.
Uważamy, że lepiej takie jedno piwo wypić, takie o ciekawym smaku, niż takie no.
Jestem bardzo zadowolony ze smaku, który, który się przetoczył przeze mnie. Nie jestem co prawda fanem piw ciemnych, zwłaszcza w stylu angielskim, a to, który pije stout owsiany, no, smakuje zupełnie inaczej niż to, co można dostać w sklepach. Więc jestem bardzo zadowolona przede wszystkim z tego, że jest to piwo z Łańcuta.
Trzeba promować Łańcut, prawda, i nasz region.
Piwo smakowało też turystom. Można więc sądzić, że pozytywne opinie nie płynęły tylko z lokalnego patriotyzmu mieszkańców.
To bardzo ciekawy smak, szczególnie tego ciemnego stouta.
To można powiedzieć, że smakuje?
Tak.
Browar Łańcut na razie w ofercie ma cztery gatunki piwa, w tym owsiany stout czy amerykański I P A. Właściciel storczykarni zapewnia, że w jego lokalu będzie można skosztować każdego z nich.
Co tydzień będziemy mieć inne. Mamy dwa krany i co tydzień będzie inne piwo. W następną sobotę mamy spotkanie z twórcami piw. Naszych trzech artystów będzie u nas gościło w lokalu.
Takie wydarzenia w Storczykarni to nie przypadek. Nowy właściciel lokalu od maja mocno działa, by zachęcić do wizyt nie tylko gości spoza miasta.
Turystów mamy dużo, to jest fajne, ale chcemy też przyciągnąć lokalną społeczność. Działamy teraz w trybie kawiarni, a już jesienią otwieram, zamykamy się w środku i możliwe, że będziemy mieć podgrzewane patio. To jeszcze wszystko w planach, ale będziemy czynni przez cały rok, nie tylko w wakacje.
To dobra informacja dla tych, którym podoba się tutejsza kameralna atmosfera i naturalny wystrój.
Bardzo subtelnie, chyba właśnie ta aranżacja nam odpowiada.
Z tego, co się zorientowaliśmy, to w Łańcucie kilka lokali dzisiaj rozpoczyna sprzedaż tego piwa. Zdecydowaliśmy się na to miejsce ze względu na klimat właśnie.
Ale oferta gastronomiczna to nie jedyne, co ma przyciągać do Storczykarni.
W lokalu będziemy chcieli mieć tutaj galerię tak naprawdę y, Fotograficzną, głównie fotografia współczesna. Już niedługo za miesiąc będziemy mieć norweskie zdjęcia z podróży po Peru.
W Storczykarni mają też odbywać się cykliczne koncerty, a wracając do tematu łańcuckiego piwa, niebawem będzie można osobiście dopytać o wszystkie szczegóły związane z jego powstaniem. Spotkanie z twórcami browaru Łańcut odbędzie się w Storczykarni w najbliższą sobotę. jedenastego czerwca na obiektach MOSiR stawiło się kilka setek mieszkańców miasta i regionu, a nawet gości z zagranicy. Instytucja zorganizowała wielki piknik sportowo-rekreacyjny, na którym można było wziąć udział w licznych zawodach sportowych, ale też pobawić się przy występach artystycznych. Dla lubiących sport zorganizowane zostały między innymi międzynarodowe mistrzostwa w piłce nożnej dzieci, turniej koszykówki czy tenisa ziemnego. Jednak w tym dniu palmę pierwszeństwa święciły biegi. Najpierw Mistrzostwa Łańcuta przedszkoli, szkół podstawowych i gimnazjów, później Łańcucka Piątka, do udziału w której stawiło się około dwustu biegaczy w różnym wieku i nie tylko z Łańcuta.
Po co przyszliście?
Żeby pobiegać.
I biegaliście już?
Tak.
No i jak poszło?
Fajnie.
Biegałaś na jakim dystansie?
osiemset metrów.
No i jak poszło?
Dobrze.
Kibicuję wnukowi.
I co on robi? Biega, tak?
No, oczywiście. Cieszę się, że się młodzież rusza przede wszystkim i biega, a nie siedzi przed komputerem.
Bo dziś zdrowy i aktywny tryb życia, w który doskonale wpisuje się bieganie, po prostu jest w modzie.
Cieszę się, że po ponad trzydziestu lat bieganie jest już na, na takim wysokim poziomie, że to jest popularne, że to już nie jest głupio ubrać e, koszulkę, dresy i wyjść pobiegać sobie.
Ja zacząłem późno biegać, pięć, pięć lat temu będzie w jesieni.
Zawodowi, zawodowi można powiedzieć.
Zawsze można zacząć, prawda?
Dobrze, na zdrowie wypływa, także nie narzekam.
Ludzi jest coraz więcej, młodzieży jest coraz więcej, jesteśmy dzięki temu zdrowsi, weselsi jesteśmy, bardziej zorganizowani, no i same plusy, no to jak to nie biegać?
Trasa pięciokilometrowego biegu prowadziła przez tereny Zamkowego Parku. Zwycięzcą łańcuckiej piątki został Adam Czerwiński, wielokrotny mistrz Polski w biegu na tysiąc pięćset metrów.
Wyczynowo biegam już dwunasty rok. E, od dwóch lat już półwyczynowo e, mam właśnie za sobą karierę zawodniczą, a, a teraz już e, troszkę dla rekreacji. Jestem drugi raz, bardzo mi się tutaj podoba. E, super trasa w dobrym miejscu, właśnie fajnie, że nie ulicami miasta.
Na drugim miejscu podium stanął Maciej Tomaszewski, a na trzecim łańcucianin Piotr Chmaj.
Jestem bardzo zadowolony.
Zmęczyłeś się na tych pięciu kilometrach?
No zmęczyłem, zmęczenie tu jednak trzeba było troszkę dać siebie i wiadomo, mocno iść do przodu.
Popołudnie z Mosirem to głównie występy lokalnych zespołów tanecznych i wokalnych. Na scenie zagrała grupa Wykrętasy z Ukrainy, a gwiazdą wieczoru był hard rockowy zespół Steel Velvet. Jak na piknik przystało, nie zabrakło też innych atrakcji.
czwartego lipca po raz trzydziesty szósty wyrusza piesza pielgrzymka z Przemyśla na Jasną Górę pod hasłem Błogosławieni Miłosierni. Z naszego miasta Łańcuta wyruszymy szóstego lipca z grupą świętej Urszuli Leduchowskiej. Chciałem wszystkich zaprosić bardzo serdecznie, mieszkańców Łańcuta i okolic, na to piękne wydarzenie. Wydarzenie przede wszystkim wiary. Szczególnie zapraszamy ludzi młodych, z racji tego, że w tym roku rozpoczynają się dwudziestego lipca Światowe Dni Młodzieży i chcemy, by ta pielgrzymka już była takim wstępem.
Pielgrzymka to jest taki czas rekolekcji i można powiedzieć, że są takie różne cele pielgrzymki. Ktoś może iść, aby za coś podziękować, ktoś może iść, aby o coś prosić, aby wynagradzać Panu Bogu za swoje i innych grzechy czy przewiny. Szczególnie w tym roku miłosierdzia warto wybrać się właśnie na taką formę rekolekcji w drodze, aby sobie przypomnieć, że my wszyscy zdążamy do nieba, że my wszyscy zdążamy do coraz większej jedności i do coraz bliższej więzi z Bogiem.
Informacje na temat pielgrzymki są zamieszczone na naszej stronie na Facebooku.
Mamy nadzieję, że spotkamy się z Wami na trasie. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Weźcie wygodne buty i myślę, że będzie to dla nas wszystkich niezapomniana chwila. Naprawdę czekamy na Was i liczymy na Waszą obecność.
W najbliższą sobotę Łańcucki Dom Kultury zaprasza na pierwsze konfrontacje młodzieżowych zespołów rockowych pod hasłem Na schodach. Tak jak organizowane przed laty Zsypy, przegląd odbędzie się na placu za M D K-iem. Start o godzinie osiemnastej. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia jeszcze w tym tygodniu.